Widzowie, mamy to. Rok. Dokładnie rok temu założyłem swój kanał. Dziękuję Wam za to, że jesteście, że oglądacie moje filmy. Więc przechodzimy do Q and A. Ile masz lat? trzynaście. Jesteś praworęczny czy leworęczny? Jestem praworęczny. Twoja ulubiona książka? Oj. Moją ulubioną książką, te, które na razie przeczytałem, chyba by było Lego Ninjago, Spinjitzu Brothers, Klątwa Kociego Oka. Dlaczego nie ma długich filmów? Bo dlatego, że no nie mam czasu robienia takich długich filmów, jak na przykład no zrobienie na przykład odcinka Odpoczynek na rybach. Zajął, zajął mi już w ogóle dwa tygodnie. Od napisania scenariusza po zmontowanie. Teraz sobie wyobraźcie, że ja mam co tydzień robić taki film, który zajmuje mi dwa tygodnie. Kto cię zainspirował do tworzenia filmów? No, Beczka i Cyborg. Co robisz w wolnym czasie? W wolnym czasie oglądam sobie TikToka lub YouTube'a, albo gram po prostu w gry. Czy pijesz energetyki? Rzadko. Ale nawet jak się zdarzy, no to głównie zero piję. No ale też czasami sobie wypiję energola po prostu zwykłego. Masz rodzeństwo? Tak. Ile miałeś kanałów na YouTube? Miałam osiemnaście kanałów, łącznie z dendix. Ile trwa montaż, czy wiecie, że? dziesięć minut. Jak masz na imię? Mam na imię Dawid. Jaki smak chipsów lubisz? Fromage. Czy kiedyś złamałeś część ciała? Rękę. Jak miałem siedem lat. Kto cię inspiruje? Inspiruje mnie Beczka. Jaki jest twój wymarzony zestaw Lego? Moim wymarzonym zestawem Lego jest świątynia Airjitzu. Twój ulubiony zestaw Lego? No świątynia Airjitzu, bo niestety nie posiadam. Jaka jest twoja ulubiona bajka z dzieciństwa? Moją ulubioną bajką z dzieciństwa jest Pan Toti lub też Bracia Koala. W jakich porach robisz odcinki? Głównie robię w wieczorze w no i w nocy. No ale też czasami zrobię właśnie rano. Wiem, co zrobiłeś w Ekwadorze. O kurna! Nikomu nie mówcie.